Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.
Mówi się, że nie ma bardziej szlachetnej gry planszowej. Jasne zasady, nie pozwalające na oszustwa, zmuszające za to do sporego wysiłku intelektualnego. Budzi respekt, a rozgrywki potrafią ściągnąć całkiem sporą widownię. Szachy to nie tylko gra, ale również sport. I to popularny na całym świecie. Kolebką tych rozgrywek są Indie, choć według niektórych źródeł znali je wcześniej Persowie już w szóstym wieku naszej ery. I tak przez lata szachomania rozlewała się po świecie, modyfikując zasady gry. Dotarła do Włoch, Francji, Hiszpanii czy Niemiec. W szachach zawsze jest dwóch rywali. Jeden wybiera kolor biały, drugi czarny. Zupełnie jak w zbrodni jest łowca i jest ofiara. Te zasady również są proste, choć brutalne. Morderca, o którym dziś wam opowiem, bardzo długo pozostawał w tych rozgrywkach arcymistrzem. Sprytnie przeskakiwał między polami, odnosząc zwycięstwo za zwycięstwem. Jego cel był jeden – zalać krwią wszystkie pola szachownicy, a było ich sześćdziesiąt cztery. Ale poległ i na finiszu rozgrywek poniósł klęskę, bo udowodniono mu czterdzieści osiem zbrodni, co oznacza, że wszystkich pól jednak nie zapełnił. Choć on sam zdawał się nieszczególnie tym przejmować, bo mnóstwo radości i przyjemności dawało mu po prostu opowiadanie o każdej swojej zbrodni. Delektował się szczegółami, żerował na strachu, obrzydzeniu i złości otaczających go ludzi. Mówi się, że swoim sadyzmem przewyższył nawet Andrzeja Czikatiłę, rzeźnika z Rostowa, który rzekomo był jego idolem. Poznajcie Aleksandra Piczuszkina, szachownicowego mordercę, który swoimi zbrodniami wstrząsnął całą Rosją. Park Bitcewski to ogromny kompleks na południu Moskwy. Obszar ma powierzchnię ponad dwudziestu dwóch kilometrów kwadratowych i jest jednym z najpopularniejszych miejsc wypoczynku okolicznych mieszkańców. Można wybrać się tam na piknik, pojeździć na rowerze, pobiegać czy pograć w szachy. Każdego dnia setki Rosjan spędza tam wolne chwile, relaksując się i po prostu odpoczywając. Dla kogoś, kto nie zna tego terenu, park może okazać się jednak pułapką, bo niezwykle łatwo jest się w nim zgubić. Ten ogromny, dziki obszar postanowił wykorzystać do swoich potwornych celów właśnie Aleksander Piczuszkin. piętnastego października dwa tysiące piątego roku milicjanci odnaleźli w parku ciało młodego mężczyzny. Jak się później okazało, był to trzydziestojednoletni Mikołaj Worobiow. Jego czaszka była dosłownie roztrzaskana, ale na tym zabójca nie skończył. W jedną z otwartych ran wetknął butelkę po wódce.
Funkcjonariusze byli w szoku. Tak brutalnej zbrodni wielu z nich jeszcze nie widziało. A to był dopiero początek krwawej serii. Miesiąc później natknięto się na następne zwłoki. Tym razem ofiarą szaleńca padł sześćdziesięciotrzyletni Mikołaj Zacharczenko. Kilka dni później odnaleziono Olega Ławrienko, następnie Władimira Dudukina, Nikołaja Kuragina, Wiktora Sołowiewa, Borisa Griszyna i Aleksandra Lewoczkina. To oznacza, że w ciągu zaledwie nieco ponad dwóch miesięcy morderca zabił siedem osób. Milicjanci nie mieli wątpliwości. To było działanie seryjnego mordercy. Wszystkie służby zostały postawione na nogi. Stworzono specjalny zespół śledczy, który miał schwytać psychopatę. Ale to nie było łatwe, bo morderca, choć porzucał ofiary na widoku, nie zostawiał żadnych śladów. Szybko ustalono, że narzędziem jego zbrodni jest młotek. Znakiem rozpoznawczym stały się za to butelka lub kij wepchnięte w czaszki ofiar. To w połączeniu z młotkiem traktowano jako swoisty podpis mordercy, który w przyszłości ułatwi przypisywanie mu zbrodni. O działalności psychopaty szybko zrobiło się głośno. W Moskwie wybuchła panika. W mediach zabójcę okrzyknięto mianem maniaka z Bitca, tak w skrócie nazywano Park Bitcewski. Mieszkańcy bali się o swoje bezpieczeństwo, niektórzy całkowicie zrezygnowali ze spacerów w tym miejscu. Milicjanci wiedzieli, że muszą jak najszybciej odnaleźć psychopatę, który mordował z niespotykaną dotąd intensywnością. Ciała jego ofiar odnajdywano średnio co dwa tygodnie. I tak też było na początku dwa tysiące szóstego roku. W lutym, marcu i kwietniu natrafiono na kolejne zwłoki. Wszystkie z rozbitymi czaszkami. Ale morderca niespodziewanie zmienił typ ofiar. Już nie zabijał tylko mężczyzn, jak robił to do tej pory. Teraz przerzucił się również na kobiety. Milicjanci nie mieli pojęcia, skąd ta nagła zmiana. Czy chodziło o zmylenie tropu, czy po prostu sadysta potrzebował pewnej odskoczni od dotychczasowej rutyny? W Moskwie szerzyły się za to teorie, kim może być psychopata. Niektórzy uważali, że to pacjent z pobliskiego szpitala psychiatrycznego, który uciekł w trakcie jednej z przepustek. Inni podejrzewali, że musi mieszkać w sąsiedztwie, bo wszystko wskazywało na to, że doskonale orientował się w topografii parku. Jego ofiary nie były bezmyślnie porzucane w przypadkowych miejscach. Zabójca odciągał je na bok, choć nie w głąb parku, i tam atakował. Zwłoki pozostawały na widoku, tak by szybko zostały odkryte. Zupełnie tak, jakby morderca chciał się pochwalić swoim dziełem przed całym światem.
Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.
Wraz ze zmianą płci swoich ofiar zabójca popełnił potworny błąd. Latem dwa tysiące szóstego roku w parku odnaleziono ciało trzydziestosześcioletniej Mariny Moskaliowej. Kobieta, podobnie jak inne ofiary, miała poważne obrażenia głowy. Gdy milicjanci zaczęli ją przeszukiwać, by ustalić tożsamość, w jednej z kieszeni odnaleziono bilet metra. Wiadomo było, na której stacji wysiadała. To dało nowy powiew w wyjątkowo trudne i żmudne śledztwo. Milicjanci zaczęli przeglądać nagrania z metra. Mieli nadzieję, że na taśmach zobaczą też potencjalnego mordercę, który być może już wtedy podążał za swoją ofiarą. W tym samym czasie do funkcjonariuszy zgłosił się syn kobiety. Poinformował, że matka w dniu morderstwa umówiła się na piknik ze swoim chłopakiem. Ponieważ nie mogła dodzwonić się do syna, zostawiła mu kartkę na stoliku w kuchni. Napisała na niej, że wybiera się z Saszą na spacer. W Rosji Sasza to bardzo często skrót od imienia Aleksander. Milicjanci szybko ustalili, że chodzi o Aleksandra Piczuszkina. Mężczyzna spotykał się z Mariną. Szybko odkryto również, że mieszkał w pobliżu parku Bitca. Śledztwo nabrało rozpędu. Dodatkowo na nagraniach z metra wreszcie odnaleziono kobietę. A wraz z nią z pociągu wychodził Aleksander Piczuszkin. Szedł obok niej, ściskając w dłoni torbę. Ona zapewne myślała, że to prowiant na piknik, ale tam znajdował się młotek, którym morderca chwilę później roztrzaskał jej głowę. Milicjanci byli przekonani, że są na dobrym tropie. Szybko więc namierzyli mężczyznę i zatrzymali go, oskarżając o zabójstwo Mariny. Wtedy jeszcze brali pod uwagę tylko jej śmierć, choć podejrzewali, że Piczuszkin może odpowiadać również za pozostałe zbrodnie dokonane w parku Bitca. Nie mieli nawet pojęcia, że prawda kryje się znacznie głębiej niż wydawało się na pierwszy rzut oka i jest niewyobrażalnie bardziej przerażająca. Aleksander trafił więc na przesłuchanie. Początkowo wszystkiemu zaprzeczał. Był pewny siebie, nieco arogancki. Zapewniał, że nie ma nic wspólnego ze śmiercią Mariny. Milicjanci nie dawali jednak za wygraną. Dociskali go, przedstawiając coraz to nowsze dowody. Tym kluczowym było nagranie z monitoringu. Piczuszkin czuł, że coraz trudniej będzie mu zatuszować prawdę. W końcu powiedział: tak, to ja ją zabiłem. Milicjanci odetchnęli z ulgą, ale była to przedwczesna radość. Bo już za chwilę Aleksander dodał: podobnie jak pozostałych kilkadziesiąt innych osób. Przyznał, że mordował od lat dziewięćdziesiątych i nikt do tej pory nie wpadł na jego trop. Funkcjonariusze patrzyli na niego i z przerażeniem słuchali tego szokującego wyznania. Początkowo potraktowali je, co zresztą zrozumiałe, z dużą rezerwą. Seryjni mordercy bardzo często odczuwają dumę z tego, co zrobili. Mają olbrzymią potrzebę bycia w centrum uwagi.
I niektórzy z nich przypisują sobie zbrodnie, których tak naprawdę nie dokonali. Tak było chociażby w przypadku Henry'ego Lee Lucasa, o którym mogliście już usłyszeć w podcaście Zło. Ten zabójca przekonywał, że odebrał życie około sześciuset osobom. Gdyby tak było w rzeczywistości, Lucas stałby się najkrwawszym mordercą w historii. Ale szybko okazało się, że większość z jego opowieści to zwyczajne bzdury, którymi chciał po prostu zdobyć sławę i uznanie. Milicjanci z Moskwy mieli nadzieję, że w przypadku Piczuszkina historia jest podobna. Tym bardziej, że opowiadając o zabójstwach nie ukrywał satysfakcji. Sprawiał wręcz wrażenie, jakby mówienie o tym, co zrobił, dawało mu nieprawdopodobną radość. Ale każdą jego opowieść funkcjonariusze musieli dokładnie sprawdzić. Nie było za to wątpliwości w jednej kwestii. Piczuszkin był maniakiem z Bitca. Obrażenia, które zadał Marinie, były takie same jak w przypadku pozostałych odkrytych w parku ofiar. Swoje zeznania mężczyzna zaczął od opisu spotkania z partnerką. Zgodnie z planem wybrali się na piknik. Siedzieli razem na trawie i długo rozmawiali. Sam Piczuszkin przyznał, że miał wątpliwości, czy pozbawiać kobietę życia. Ale w końcu zdecydował się na ten koszmarny krok. Sięgnął po ukryty w torbie młotek i zaczął zadawać Marinie ciosy w głowę. Śledczy chcieli oskarżyć go o czternaście zabójstw w parku, ale on podał znacznie wyższą liczbę swoich ofiar.
На самом деле битцевский маньяк, как меня прозвали, это я.
Ten maniak z Bitca, jak określili w mediach, to ja.
Совершил я на самом деле шестьдесят одно убийство.
Jestem odpowiedzialny za sześćdziesiąt jeden morderstw.
шестьдесят убийств все на территории Битцевского лесопарка. Одно убийство за пределами Битцевского лесопарка в городе.
sześćdziesiąt osób zabiłem w parku Bitcewskim, jedną w centrum Moskwy.
Большую часть трупов я утопил в канализационных колодцах.
Większość ciał utopiłem w studzienkach kanalizacyjnych. Dlaczego zabijałem? Nie wiem, ale pewne jest, że życie nie miałoby sensu bez tego.
Чем убивал, я не знаю. Без этого смысла бы уже жить бы мне не было.
Według tego, co mówił Piczuszkin, zaczął zabijać czternaście lat wcześniej. Pierwszego zabójstwa dokonał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Jego ofiarą był wówczas Michał Odiczuk, kolega, z którym Aleksander planował zabójstwo. Gdy przyjaciel wycofał się z tego pomysłu, Piczuszkin po prostu odebrał mu życie. Jak później mówił,
Pierwsze morderstwo jest jak pierwsza miłość. Nigdy go nie zapomnę.
Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.
milicjanci postanowili przeszukać mieszkanie zatrzymanego. Tam znaleźli coś niezwykle cennego – szachownicę, na której ponumerowano poszczególne pola.
Łącznie zaznaczono ich sześćdziesiąt jeden. Jak wyjaśnił Piczuszkin, nie było to bez znaczenia.
Już od dzieciństwa uwielbiałem grać w szachy. Każda ofiara miała u mnie swój numer. Chciałem zapełnić całą szachownicę. Szkoda, że mi się nie udało.
Właśnie dlatego Aleksander dziś ma pseudonim Szachownicowy Morderca. Ale wciąż pozostawało jedno podstawowe pytanie. Jak udawało mu się zabijać przez tyle lat, nie zostawiając nie tylko śladów, ale i zwłok? O ile ciała ofiar zamordowanych w parku Bitca znajdowały się niemal na widoku, o tyle pozostałych kilkudziesięciu zwłok nie udało się odkryć. Odpowiedzi należy szukać we wcześniejszym wyznaniu Piczuszkina. Powiedział on, że ciała wyrzucał do studzienek kanalizacyjnych. Prąd był w nich tak silny, że gdy milicjanci w formie eksperymentu wrzucili do środka manekina, ten został dosłownie rozerwany na kawałki. W taki właśnie sposób Aleksander zacierał po sobie ślady, a ofiary przepadały na zawsze. Śledczy zaprowadzili Piczuszkina do parku i przeprowadzili z nim wizje lokalne. W sumie było ich dwadzieścia siedem, a zgromadzony materiał zawierał czterdzieści godzin filmu. Widać na nim spacerującego wokół drzew Aleksandra, który wyraźnie zadowolony i podekscytowany zdradza milicjantom każdy szczegół związany z dokonanymi przez siebie zabójstwami. Miał niesamowitą pamięć. Mimo upływu lat doskonale wiedział, gdzie i jak zadawał ciosy, w którym miejscu porzucał ciała, a w wielu przypadkach pamiętał też nazwiska ofiar. Ale milicjanci potrzebowali jasnych dowodów, które bezpośrednio łączyłyby Piczuszkina z dokonanymi zabójstwami, bo same jego zeznania, choćby najbardziej szczegółowe, stanowiły zbyt małą bazę, by postawić mężczyznę przed sądem. Kolejnego przełomu dokonali biegli. Sprawdzili czaszkę jednej z ofiar. Odnaleziono na niej plastikowe fragmenty, które mogły pochodzić z narzędzia zbrodni. Porównano je więc z młotkiem, którego używał Piczuszkin. I bingo! Odkryte kawałki pochodziły właśnie z tego przedmiotu. Nie było już więc żadnych wątpliwości. Aleksander zabił co najmniej czternaście osób w parku Bitca. Wszystkie ofiary miały te same obrażenia, a do tego sam zatrzymany przyznał się do winy. O pomyłce nie mogło być więc mowy. Zatrzymanie maniaka z Bitca przyniosło też odpowiedź na inne niewyjaśnione dotąd sprawy. W dwa tysiące czwartym roku zaginął bez śladu Władimir Fomin. Mężczyzna wyszedł z domu i więcej do niego nie wrócił. W trakcie przesłuchania Piczuszkin przyznał się do zabicia również jego. Z kolei w dwa tysiące drugim roku do jednego z mieszkań zwabił bezdomnego o imieniu Sława. Zaciągnął go na balkon i zrzucił na ziemię. Przechodnie byli przekonani, że mężczyzna popełnił samobójstwo. I tak też zostało to zaklasyfikowane przez milicję.
W trakcie śledztwa odkryto również, że do zatrzymania Piczuszkina mogło dojść już znacznie wcześniej, ale funkcjonariusze popełnili wtedy koszmarny błąd. W lutym dwa tysiące drugiego roku otrzymali telefon z jednego z moskiewskich szpitali. Przebywała u nich ciężarna kobieta, która została dotkliwie pobita. Przybyłemu na miejsce milicjantowi opowiedziała przerażającą historię. Maria Wieliczewa miała zaledwie dziewiętnaście lat, gdy na swojej drodze spotkała bezwzględnego mordercę. Poznali się, gdy kobieta po kolejnej kłótni, roztrzęsiona, wracała do domu. Mężczyzna zaczął z nią rozmawiać. Wydał się uprzejmy i troskliwy. Spędzili ze sobą trochę czasu, spacerując i wstępując do jednego z barów. W pewnym momencie nieznajomy zaproponował, że odda jej kilka aparatów fotograficznych, które ukrył, a ona będzie mogła je sprzedać za niezłą gotówkę. Maria bez namysłu zgodziła się na tę propozycję i poszła za mężczyzną. Zaprowadził ją w odludne miejsce i stanął przy jednej ze studzienek kanalizacyjnych. Podniósł właz i kazał kobiecie się nachylić, by sama dostrzegła, ile sprzętu tam ukrywa. Gdy Maria zajrzała do środka, mężczyzna ją popchnął. Kobieta z całych sił opierała się przed wrzuceniem do studzienki. Wtedy napastnik uderzył ją w głowę. Maria wylądowała w ściekach i od razu silny prąd zaczął ciągnąć ją w głąb rury. Uratowała się tylko dlatego, że w odpowiednim momencie chwyciła się jednej z drabinek. Spędziła pod powierzchnią aż dwadzieścia godzin. Była przerażona i zmęczona. Bała się, że straci ciążę. Resztkami sił wspięła się po drabince, ale nie była w stanie podnieść włazu. Zaczęła więc przeraźliwie krzyczeć. Pomogła jej przechodząca w pobliżu kobieta. Maria trafiła do szpitala, a tamtejsi lekarze wezwali milicję. Gdy opowiedziała o wszystkim, co ją spotkało, funkcjonariusz poradził jej, by nie składała żadnego zawiadomienia. Uznał, że jest niepotrzebny, a napastnika i tak będzie ciężko złapać. A poza tym miał wystarczająco dużo pracy i nie potrzebował uganiać się za jednym człowiekiem. W końcu Maria przeżyła, więc po co robić z tego wielką aferę? I pomyśleć, że gdyby nie to lekceważenie, Piczuszkina już wtedy można było złapać, co uratowałoby życie co najmniej dwudziestu kolejnym osobom.
Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.
Do studzienek, które rozmieszczone były na terenie całego parku Bitca, Aleksander wrzucił większość swoich ofiar. Najmłodsza z nich miała zaledwie dziewięć lat. Był to bezdomny chłopiec. Co ciekawe, pracownicy zajmujący się miejską kanalizacją informowali milicjantów, że w ściekach znajdowane są fragmenty ciał. Ale funkcjonariusze, podobnie jak w przypadku Marii, zignorowali te doniesienia, twierdząc, że to pewnie samobójcy albo osoby, które przypadkowo wpadły do kanałów. Nie zakładali nawet, że w ten sposób ktoś pozbywa się ciał ofiar.
Przed śledczymi było jeszcze jedno wyzwanie – ustalenie, kim tak naprawdę był Aleksander. Musieli stworzyć profil mordercy. Piczuszkin przyszedł na świat dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w Mytiszczy. Miał zaledwie dziesięć miesięcy, gdy jego ojciec postanowił porzucić rodzinę. Matka samotnie go więc wychowywała. Mimo to jego dzieciństwo przebiegało bez większych zakłóceń. Do momentu, w którym jako kilkuletni chłopiec spadł z huśtawki i doznał poważnego urazu głowy. To sprawiło, że miał w późniejszych latach problemy z mową. Zaczął też przejawiać skłonności do agresji. Izolował się od pozostałych dzieci, a te nierzadko znęcały się nad nim. Matka przeniosła go więc do szkoły dla uczniów z trudnościami, choć Aleksander był inteligentny i szybko wchłaniał wiedzę. Uwielbiał grać w szachy, tę umiejętność zaszczepił w nim dziadek, z którym chłopak miał bardzo bliskie relacje. Jako nastolatek Piczuszkin stawał się jednak coraz bardziej agresywny. Za cel obrał sobie dzieci, nad którymi tym razem to on się znęcał. Przez to czuł się lepszy, można powiedzieć, że potężniejszy. Pierwszego zabójstwa dokonał mając zaledwie osiemnaście lat. Dalszy ciąg tej historii już znacie. Piczuszkin rozsmakował się w odbieraniu ludzkiego życia. Według biegłych był jednak poczytalny, bo doskonale zdawał sobie sprawę z tego, co i jak robił. Odróżniał dobro od zła. Mimo to wybrał mordowanie ludzi, bo zwyczajnie bardzo go to fascynowało. Wielokrotnie zapewniał, że właśnie to nadawało sens jego życiu. Zanim zdecydował się na zabicie kogoś, najpierw nawiązywał z potencjalną ofiarą bliską więź. Mówił o tym tak.
Принципы, можно сказать, да,
Główna zasada, takie credo, którym się kierowałem, to znaleźć człowieka, który będzie jak najbliżej mnie duchowo. Takiego, z którym mógłbym poczuć pewną więź. Rozumiecie, im bliższy jest mi człowiek, tym bardziej staje się moim klientem.
чем я с ним чувствую духовное родство. Значит, это мой клиент.
Dlatego nie od razu decydował się na zabicie.
Часа три хотя бы. То есть мне, мне надо было пообщаться,
Potrzebowałem co najmniej trzech godzin, żeby nawiązać jakiś kontakt. Tego nie da się tak na szybko załatwić.
не делается. Мне не только важно было конкретно сам
Dla mnie nie było istotne samo zniszczenie ciała. Chodziło o zrozumienie całości. Dlatego wybór ofiary musiał być tak bardzo precyzyjny, dokładny.
подбор жертв очень такой точный.
Po zebraniu wszystkich dowodów, skompletowaniu opinii specjalistów, prokuratura mogła sformułować akt oskarżenia i postawić Piczuszkina przed sądem. Zarzucono mu zabicie czterdziestu ośmiu osób, choć przyznawał się do sześćdziesięciu jeden. Ale części tożsamości nie udało się ustalić ani potwierdzić, a dlatego przedstawiona przez śledczych lista była krótsza od tej prezentowanej przez Aleksandra.
Gdy ruszał proces, maniak z Bitca miał trzydzieści trzy lata. Na sali sądowej przebywał w specjalnym, oszklonym boksie, to ze względów bezpieczeństwa. Przez cały czas nie okazywał żadnych emocji. Nie wyraził też skruchy, nie przeprosił rodzin swoich ofiar. Przekonywał za to, że to nie milicja go złapała, a on sam się poddał. Dlatego funkcjonariuszom, według niego, nie należało przypisywać sukcesu. Wyrok winny Piczuszkin usłyszał w październiku dwa tysiące siódmego roku. Sędzia Władimir Usow odczytywał werdykt ławy przysięgłych aż przez godzinę. Szachownicowego mordercę skazano na dożywocie. Prokurator, komentując tę decyzję, mówił, że to jedyny właściwy wyrok, jaki mógł w tej sprawie zapaść. Pierwszych piętnaście lat za kratkami Piczuszkin miał odbyć w całkowitej izolacji od pozostałych osadzonych. Kilka lat temu świat obiegła informacja, że Aleksander Piczuszkin planuje ślub. Jego wybranką była Natalia, którą poznał poprzez listy. Kobieta zakochała się w mordercy i była gotowa ułożyć sobie z nim życie. Jak mówiła, desperacko pragnęła mieć z nim dziecko. Pojawiła się nawet w więzieniu w sukni ślubnej, ale strażnicy nie dopuścili do zawarcia związku małżeńskiego. Natalia wytatuowała sobie na ramieniu wizerunek Piczuszkina i przekonywała, że ukochany ma dwa oblicza, jedno złe, a drugie, które ją urzekło, dobre. Takie relacje nie są wbrew pozorom czymś zaskakującym. Wystarczy przypomnieć historię Teda Bundy'ego, który cieszył się nieprawdopodobnym powodzeniem wśród kobiet, choć przecież był psychopatą brutalnie gwałcącym i mordującym swoje ofiary. Podobnie było w przypadku nocnego prześladowcy, czyli Richarda Ramireza. Jego zwolenniczki przychodziły na każdą rozprawę, ubrane na czarno, jakby tworzyły pewnego rodzaju fanklub. Taka fascynacja mordercami ma swój termin w psychologii. To hybrystofilia, czyli pociąg seksualny do osób, które popełniły przestępstwo. Warto jednak zadać sobie pytanie, czy psychopata może kochać? W przypadku Aleksandra Piczuszkina pewne było to, że najbardziej zależało mu nie na posiadaniu partnerki, a na odbieraniu ludzkiego życia.
Nigdy nie przestałbym mordować. Dzięki temu, że mnie złapaliście, uratowaliście wiele istnień ludzkich.
Aleksander Piczuszkin już nigdy nie wyjdzie na wolność. Dziś ma czterdzieści siedem lat i uznawany jest za najgorszego psychopatę Rosji.
Zło. Zbrodnia, łowca, ofiara.